Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku razem z Wiktorem będę wykonywać questa Zniszcz motorówki. Lecimy na skalistę. Okej, ja już widzę jedną motorówkę, drugą.
No to trzecia jest na wyspie.
Tak więc no, quest ideolo na skalistę. Poczekaj, jak to zniszczyć? Trzeba, wsiądę do motorówki, będę strzelać z jednej do drugiej. To zaliczy.
Znaczy, ja mam bronię, więc mogę ja już z kałacha naparzać.
I to zalicza grupo? Ogarniasz może? Czy...
Nie, można to przetestować. Ale chłop tu jest. Podjeżdżał go. Od razu te heady zrobię.
O, tym to ja będę pół dnia tą motorówkę rozwalać. I leci, leci, za tobą jest, za tobą jest.
Gdzie? Idę, idę.
Kurczę, ja mam tylko apteczkę. Skilofuję go, skilofuję go. Dobra, przeszukuję.
<laughs> No trzech już z jego teamu chyba leży. Mi się kończy ammo dosłownie. No już tutaj leży.
Dobra, trzeba lecieć, rozwalać te motorówki.
<coughs> O Boże.
To tylko ja strzelam do kartonów. To będzie dosyć ciężki quest. O, zaliczę.
A mi nie zaliczyło, bo ty ją zniszczyłeś chyba.
Co? Zaliczyło mi znowu.
No to tobie zaliczę, dobra, to najpierw tobie zrobię, później ja sobie zrobię. Teraz dawaj na wyspę i...
No dziwne.
Co?
Dziwne, bo ja strzelałem z pistoletu i jestem pewien, że ty zadałeś więcej obrażeń.
To ten damage. Ten co wybuchł.
Może kto pierwszy zaczął ją.
Nie, ten co wybuchł.
Może być.
Bo to jest ten ostatni najważniejszy, ten co już... Tak samo samochód. Mogę ja cały zniszczyć, a ty możesz go dobić i na przykład ty od tego zginiesz, a ja nie.
No w sumie. Dobra, to szukamy trzeciej motorówki.
Dobra. Zniszczymy łowiska i dopiero potem ją zniszczmy.
Lecę. A już widzisz tam trzecią? A tam na wyspie.
No. Tutaj jest czwarta jeszcze.
Już lecę do ciebie.
To ja już jedną zniszczę. Albo ty zniszcz sobie, masz. Ja ci ją obiję.
Obojętnie.
No i zaliczyło.
Nie dawaj na połowiska.
To teraz tu. No i to tyle. Dwie motorówki macie na skalistych i dwie kolejne tutaj obok na wyspie z lewej strony. Gdybyście szukali innych lokalizacji motorówek, przykładowo macie jeszcze je tutaj na moście. Postaram się również tam wam dorzucić pod opisem filmu całą mapkę z lokalizacjami motorówek. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarzu oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, bo lecimy do 1000. Do zobaczenia w kolejnych, hej!